Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu. Dzisiaj mamy gościa wyjątkowego, gość, gościa, którego może, mogą Państwo znać z anten ogólnopolskich telewizji, lekarz medycyny Michał Sutkowski, przede wszystkim prezes Warszawskich Lekarzy Rodzinnych oraz rzecznik prasowy Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce. I teraz pytanie e, dotyczące niestety ludzi, których nazywamy już foliarzami, czyli w zasadzie pewna tkanka społeczna uznała, że ich poglądy albo poglądy głoszone przez te osoby są po prostu śmieszne. Ja mam pytanie, co wiemy o wirusie, jak się zachowywać i co może wpływać na to, że ludzie jednak nie akceptują tych faktów, które do nas spływają z całego świata?
Dzień, dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze, dziękuję bardzo za zaproszenie. Nie czuję się człowiekiem tutaj wyjątkowym, ale bardzo mi miło u Państwa, u Państwa być i gościć. Odpowiadając wprost na pytanie, powiem tak. No, rozmawialiśmy tak długo z różnymi ludźmi, którzy nie są ekspertami w dziedzinie zdrowia. Tłumaczyliśmy, staraliśmy się mówić prostym językiem. Nie musimy się na tej medycynie znać, nikt tego nie oczekuje. My mamy nie, niezwykle niską taką kulturę zdrowotną, ale to nie wynika z naszej niechęci do wiedzy, bo jesteśmy coraz mądrzejsi. Tylko dlaczego? Oczywiście nie wszyscy jesteśmy może bardziej mądrzejsi niż kiedyś przed laty, ale prawda jest taka, że jesteśmy narodem wykształconym, ale nikt nam nie dał tej szansy. Nie ma czegoś takiego jak... Są jakieś lekcje biologii, które mówią o tym, jak, ile cewek Malpighiego ma partchawiec albo dlaczego go nie ma. Natomiast nie wiadomo, gdzie mamy wątrobę, bo to już jest gdzieś w czerwcu i, i, i najczęściej nikt tego już nie przerabia tego materiału albo bardzo, przepraszam, powiem kolokwialnie, po łebkach. Więc my nie mieliśmy nigdy szansy się tego nauczyć, ale w związku z tym tą szansę tworzą właśnie ludzie, którzy o tym mówią, tak jak ja i wielu, wielu moich kolegów. I No, dla, do niektórych nic nie dociera. Po prostu nie chcę do nikogo, do, do niczego nic dotrzeć i no cóż, no rzeczywiście to są ludzie, którzy, który, którym już dzisiaj nie chce mi się nic powiedzieć im. Robię zwykle taką minę typu Bogusław Linda w, film, w pierwszej części Psów i mówię, nie chce mi się z tobą gadać w takiej sytuacji. Dlatego, bo no cóż można takiej osobie odpowiedzieć, jeżeli tyle osób, które się na tym znają, mówią to, co mówią. To a propos tych pozostałych. Ja szanuję inne poglądy, ale one, jeżeli są przeciwko zdrowiu publicznemu, to jakoś nie jestem w stanie tego zrozumieć. Co my wiemy o wirusie? No wiemy dużo więcej, oczywiście też dużo nie wiemy jeszcze, ale o zachowaniu tego wirusa wiemy. Wiemy, jak się rozprzestrzenia, wiemy, jak możemy się zabezpieczać, a zabezpieczać się możemy w te proste rzeczy, właśnie tymi prostymi rzeczami, jak D D M. To, to D D M jest taką podstawą naszej kultury epidemicznej. My musimy tą kulturę epidemiczną nieść trochę na wyższe tory i powinniśmy to robić. Przykład. Co to znaczy na wyższe tory? Chociażby taki prosty, jak robi włoski rząd. My tego nie robimy, nie mówimy o tym, nie komunikujemy ludziom takich prostych rzeczy. Jeżeli do babci przychodzi wnuczka albo, albo, albo syn, ale nie mieszkają z tą babcią, to obydwoje, pomimo że to jest rodzina, powinni przez tą chwilę czy dłuższą chwilę być w maseczkach w domu u tej babci, prawda? Jeżeli jej robią zakupy, porządki i tak dalej, i tak dalej. Czy tak się dzieje? Tak się najczęściej nie dzieje. Nieświadomie przenosimy to zakażenie. I to jest rzecz, która, którą można by było szybko poprawić. To jest prawie bezkosztowe, można by było powiedzieć. Druga rzecz chociażby taka, która jest w ostatnich dniach niezwykle istotna dla nas lekarzy rodzinnych, ale dla całego systemu. Prosta zresztą. Masz objawy infekcji, zostań w domu. Przecież to może, prawda?
Tak.
To może być koronawirus. Prawda? A ludzie nie. Ludzie wychodzą, co więcej, nie dzwonią do nas, nie dzwonią do nas, bojąc się tej stygmatyzacji koronawirusa, tego, że gdzieś ich położymy do szpitala, że coś tam się będzie działo, że nie będą mogli wyjść, że nie będą na kwarantannie. Ja rozumiem te wszystkie strachy, lęki, ale one powinny być zdecydowanie gdzieś schowane na rzecz wiedzy o tym, co się ze mną dzieje. Bo ja przecież tego koronawirusa roznoszę. Idę do zakładu pracy, idę gdzieś tam, idę w przestrzeń, roznoszę. Więc to jest wyższa kultura epidemiczna. Tymczasem jest odwrotnie. Ludzie mają koronawirusa, jak się okazuje, i dzwonią do nas wtedy, kiedy ich stan jest już ciężki. Albo nie dzwonią wcale, stan jest lekki, ale zdążyli sprzedać tego koronawirusa kilku osobom już z sąsiedztwa, czy w pracy, czy, z jakiej, czy komuś z rodziny. To mam na myśli, mówiąc o wyższej kulturze epidemicznej.
Też już no, patrząc po prostu globalnie, też jestem z młodego pokolenia i mam znajomych z całego świata i chociażby wymieniając kilka argumentów z moim kolegą z Hiszpanii, doszliśmy do wniosku, że Hiszpanie kompletnie inaczej podchodzą do, do wirusa, ponieważ tam wielokrotnie wirus zabierał im rodziny. Ale pytanie moje teraz będzie brzmiało takie, czy, przy, czy, czy przykład nie idzie trochę z góry, bo ostatnio dobrze wiem, oczywiście spraw politycznych nie będziemy tutaj poruszać, ale raczej oczywistym jest, że, spo, że sporo oczu społeczeństwa było skierowane na Sejm. No i widzimy tam sceny takie, że chociażby pan poseł Grzegorz Braun, którego kolega partyjny w tym momencie leży w szpitalu i mówi o tym, że jego płuca są w opłakanym stanie, wychodzi z książeczką, w której, która chyba się nazywa Fałszywa pandemia, Plandemia. Czy może trzeba byłoby, nie wiem, przemyśleć gdzieś wyżej, czy takie osoby nie, nie powinny podlegać karze?
Panie redaktorze, szanowni państwo, jak najbardziej. No po to jest prawo. Prawo jest dla wszystkich. Stanowione jest dla wszystkich. Jeżeli ktoś działa przeciwko zdrowiu publicznemu w ten najbardziej ewidentny sposób, to jak najbardziej. Ja tutaj bym nie wymieniał jednego posła, ale pewnie paręnastu byśmy mogli wymienić os- osób, które nawet w polskim parlamencie czy wśród rządzących no nie zachowują się właściwie epidemiologicznie. I one, takie osoby podlegają karze i rzeczywiście przykład idzie z góry. Nad tym boleję. Ja w pewnym momencie, trochę jak Bernard Rieux, autor, lekarz z dżumy Camus, byłbym rygorystyczny. On w pewnym momencie był może aż zanadto rygorystyczny, ale innej metody nie ma. Innej metody nie ma. Przykład rzeczywiście idzie w górę, z góry. Powinniśmy te przykłady mieć. Powinien być jasny porządek prawny. No, proszę Państwa, no nie może być tak, żebyśmy nie wiedzieli, czy za założenie maseczki w sklepie to grozi nam kara czy nagroda, prawda? A czy pani ekspedientka nie zostanie ukarana tym, że nam zwróci uwagę? No proszę Państwa, no to przecież jest paranoja. Po, po, po kilku miesiącach dopiero się dowiedzieliśmy, jakie jest prawo i to też nie wiem, czy ono już obowiązuje. Dla mnie zalecenie tak, tego typu, które też zresztą płynie z góry, więc ta góra może być różna, zachowywać się różnie. Jedni mniej odpowiedzialnie, a drudzy bardziej odpowiedzialnie. Powinniśmy brać to, brać przykłady z najlepszych i starać się o tym, o tym egzekwować też to prawo. Ma pan rację, ja jestem za karaniem, bo ile można mówić, prawda? Można parę razy pouczać, ale ile razy ma, ma mnie pouczać Policjant, który złapie mnie na przekroczeniu prędkości o, o pięćdziesiąt kilometrów w terenie zabudowanym, zabiera mi prawo jazdy, prawda? I ma rację, bo ja jestem potencjalnym, nie wiem, zabójcą kogoś, prawda?
Też chyba zapominamy w tym wszystkim i też ten głos medyków przede wszystkim do nas nie dochodzi. Dużo osób nie zdaje sobie sprawy, że epidemia dla lekarzy, pielęgniarek, niższego personelu medycznego to jest w zasadzie stan wojny. To są ludzie, którzy, ludzie, którzy mają o wiele dłuższe dyżury, które i tak są paradoksalnie bardzo długie, nawet bez realiów pandemicznych.
Oczywiście.
To są ludzie, którzy, którzy są przepracowani i też chyba jednak to, że ja założę maseczkę i nie, nie przekażę tego potencjalnie wirusa komuś dalej, może ułatwić im pracę życia, bo o, o tym chyba zapominamy wszyscy.
Oczywiście, że tak. No mam nadzieję, że na szczęście nie wszyscy. Bardzo, bardzo dziękuję za ten głos pana redaktora, który, który to rozumie i który, który... I to nie chodzi o to, żebyśmy tutaj byli bohaterami, żeby ktoś nam bił brawa, prawda, i śpiewał z balkonów. To chodzi o zwyczajne, proste zachowanie. Tylko w Polsce nie mamy tradycji normalności, umiaru, odpowiedzialności, prawda? My jesteśmy akcyjni, my od czasu do czasu będziemy, prawda, robili jakieś powstanie. A tutaj chodzi o codzienność, proszę Państwa. I to, co Pan powiedział, w Europie są te skrajne postawy. To nie jest tylko tak, że w Polsce są ci, którzy nie, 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 nie chcą wierzyć w wirusa, prawda, opowiadają rzeczy niestworzone. Część tego się bierze z sieci, część to są trolle, część to są na pewno ludzie, którzy nam źle życzą wszystkim. Te tropy prowadzą w różne miejsca świata. Tak niestety jest, z tego, co, z tego, co słychać, ale już nawet pomijając ten kontekst, zawsze jest tak, że ta odpowiedzialność na końcu jest w nas i to my podejmujemy decyzję, jak się będziemy zachowywać. I e, musimy się obudzić następnego dnia, że zachowywaliśmy się w porządku wobec także pracowników ochrony zdrowia, różnych służb i tak dalej, i tak dalej, bo to powoduje przeciążenie. Dzisiaj jest ogromne przeciążenie systemu. Jeżeli będą dochodzili pacjenci kolejni, to ten system, on w ogóle jest na agrafkę, on zawsze był na agrafkę. My trzydzieści lat pracowaliśmy w systemie na agrafkę i pandemia pokazała te wszystkie bolączki tego systemu. I ten system działa tak naprawdę i to rządzący też wiedzą, z ministrem zdrowia włącznie, że działa dzięki zaangażowaniu ludzi, którzy operacyjnie tym systemem zarządzają na dole, dyrektorów placówek, ale równocześnie pracowników poszczególnych. My mamy taką analizę, ja jestem też pracownikiem naukowym na uczelni Łazarskiego, my mamy tam doskonały zespół ludzi, którzy mają wiedzę dotyczącą zarządzania w ochronie zdrowia i pokazują te mechanizmy, że tak naprawdę Ten system stał zawsze na dyrektorach placówek, poszczególnych placówek, ale równocześnie na tych ludziach, którzy się zajmują bezpośrednio, lekarzach, pielęgniarkach, ratownikach, technikach rentgenowskich, bo o nich się nie mówi, laborantach, pań salowych, wszystkich ludziach, którzy pracują ponad miarę. Jeżeli byśmy normalnie pracowali, tak jak się pracuje na Zachodzie, bo gdzie jest dużo więcej sprzętu, dużo mniej biurokracji, dużo więcej ludzi, to bez pandemii uznano by to za strajk włoski. Bez pandemii. A w pandemii to już w ogóle jest to niemożliwe, więc rzeczywiście także te zachowania mają wpływ na to, jak, jak będzie dalej z nami.
Liczba zakażeń rośnie, też niestety licz-, li-, rośnie liczba osób, które no, ze względu na COVID umierają. No to ju-, już chyba możemy mówić, że ona się e, no, zatrzymała na poziomie sześciuset mniej więcej zgonów dziennie, co jest liczbą w zasadzie w pewnym sensie już przerażającą, bo jeżeli to się dalej utrzyma, wiadomo, jak sobie mówimy sześćset osób, bo to też jest jednak niestety punkt wyjścia wielu osób, które kwestionują pandemię. Mówią, no ale to ile osób na to umarło, ile osób mieszka w Polsce, no ale właśnie tak to działa, a jak ktoś nie wierzy, to zapraszam, na YouTubie jest pokazane, jest genialne badanie zrobione w grze internetowej, gdzie od jednego gracza jak wirus się rozprzestrzenia i to jest, to jest bardzo ważne i może by to Państwu też troszeczkę pokazało, jak to wygląda, jak wirus mało potrzebuje do tego, żeby w zasadzie się rozprzestrzenić.
No. Tak.
Ale ta liczba zakażeń rośnie. Czy było to do przewidzenia? Bo jeszcze chyba póki co nie możemy mówić, że to są skutki wszystkich marszy, które miały do czynienia, z którymi mieliśmy do czynienia w ostatnich tygodniach.
Znaczy, co do marszy, to powiem tak, niezależnie od, od naszej oceny politycznej, społecznej tych marszy, czy ktoś ma rację, czy nie ma racji, nie należałoby w takich marszach niestety uczestniczyć, czy stety uczestniczyć w okresie pandemii. To jest poza dyskusją, dlatego, bo oczywiście jeżeli byśmy te marsze jeszcze zrobili, nie wiem, w przestrzeni zamkniętej, to liczba zakażeń byłaby jeszcze większa, ale w przestrzeni otwartej też te osoby się zakażają. To jest, często są bez dystansu, czy najczęściej bez dystansu, często bez masek, choć nie zawsze, a jeżeli mają maski, to nie ma dystansu, krzyczą, skandują, śpiewają, tańczą, są głośno. Maseczka jest mokra, zakaż- o zakażenie jest łatwo. Takie osoby bywają w szpitalu niestety, ale one z wirusem trafiają z powrotem do swoich domów, zarażają rodziców, zarażają babcie, bo to są zwykle młode osoby. I jeszcze raz powtarzam, to nie jest moja ocena polityczna czy społeczna, to nie, zupełnie nie o to chodzi. Oddzielmy to jednak, starajmy się to zrozumieć w takim momencie, w jakim jesteśmy. Jesteśmy w dramatycznym momencie pandemii i słusznie pan redaktor zauważa rzeczy najbardziej dramatyczne. Liczba zgonów. Liczba zgonów sięga około, z powodu kowida, z powodu kowida około czterdziestu, lekko licząc, procent zgonów w ogóle w Polsce. Ja od kilku miesięcy mówię, że jest cienka czerwona linia między jednym procentem zgonów a czterdziestoma procentami zgonów.
Patrz Lombardia na przykład, już, prawda, symboliczna. Teraz wszyscy mówią, no patrzcie Polska. Jesteśmy świata, światowej, europejskiej. W przeliczeniu na jednego mieszkańca, jeśli chodzi o zgony, to plasujemy się w trójce, w piątce najwięcej osób umierających. I dlaczego tak się dzieje? Oczywiście wszystko na to się wpływa. Przede wszystkim duża liczba zakażeń, sam wirus trochę, bo on łatwiej w nas wchodzi, trochę tak zmutował, że łatwiej wchodzi, ale jak łatwiej wchodzi i może jest trochę lżejszy, to i tak dopadnie tych, tych, którzy są najbardziej na niego narażeni, czyli osoby starsze albo osoby z wielochorobowością, no i dopada i niszczy nas. Jedna piąta przypadków to osoby zupełnie, które nie miały w ogóle żadnych chorób. Zawsze jedna piąta, prawie jedna piąta, czy ponad jedna piąta to są osoby, które miały niewielki, niewielki kontakt z innymi schorzeniami albo nie miały w ogóle żadnych schorzeń. I teraz tak, czy można było to przewidzieć? Tak, mówiliśmy o tym. Tą cienką czerwoną linię pamiętam, jak mówiłem w sierpniu, w czerwcu, że będzie, że tak będzie. I ta jesień była zapowiadana przez nas, że taka będzie właśnie. I teraz mm, oczywiście dwie trzecie zakażeń, mówiąc bardzo z grubsza, to nie jest, nie ma na to jakichś mega dowodów naukowych, ale jest wiele praktyk różnych i wiele badań na to, że dwie trzecie zakażeń zależy od nas samych. Jedna trzecia to są, pozostałe jedna trzecia to są zachowania samego wirusa i te obostrzenia czy, czy, czy zalecenia sanitarne w zależności od sytuacji. Czyli dwie trzecie to są te proste nasze zachowania. Jeżeli ta kultura zdrowotna, społeczna, ekonomi- pandemiczna czy epidemiczna jest wysoka, no to wtedy, wtedy ta liczba zgonów jest zdecydowanie mniejsza. I jeszcze jedno, przeciążenie systemu, bym wrócił do tego, co pan redaktor wcześniej powiedział, przeciążenie systemu ochrony zdrowia. No nikt nie jest z gumy. Można dostawić jeszcze jeden respirator i jeszcze trzy kolejne respiratory.
Ale nikt nie będzie miał go, znaczy nie będzie miał kto go obsłużyć.
Tak.
No niestety takie mamy realia.
O, oczywiście, albo gorzej go obsłuży. My jesteśmy tylko ludźmi, albo gorzej go obsłuży. Przecież to nie meble. My liczymy meble. My w szpitalu liczymy meble. A, a to nie na tym polega, żeby szafy i respiratory. <laughs> No, śmieję się trochę, prawda, przez łzy, ale to tak wygląda. Przecież nie na tym rzecz polega. Musimy to związać zawsze z jakąś po prostu pewną możliwością działania całego zespołów anestezjologicznych. I nie tylko. Zanim do, do anestezjologii jeszcze dojdziemy, to jest masa rzeczy, które są źle, źle tworzone po drodze. Więc tutaj więcej porządku, więcej koordynacji w medycynie powinno być, więcej może wojska, więcej kar, więcej pewnego porządku w samej ochronie zdrowia też by się przydało. Izolatoria, prewentoria. Tu można by było wymienić bardzo dużo rzeczy i to nie są rzeczy odkrywcze, bo to nie czas na to, żeby być rewolucjonistą i opowiadać Państwu, co ja bym zrobił, gdyby, gdybym mógł, tylko chodziłoby o uruchomienie i konsekwentnie wdrażanie tych mechanizmów, które już są, czy prawie wszystkie, bo nie wszystkie są. Prewentoria nie istnieją, ale istnieją izolatoria, które są mało wykorzystane i tak dalej, i tak dalej. Więc też system się na to składa, że liczba zgonów rośnie i to też sobie trzeba uczciwie powiedzieć.
Panie doktorze, chyba ważne pytanie, ponieważ sytuacja wygląda jak wygląda. Mamy, ma, mamy problem z zachorowaniami, on jest, on jest przeogromny w zasadzie. Powstał szpital na Stadionie Narodowym. Ja mam takie pytanie, czy na przykład nie lepiej byłoby jednak, nie, nie lepsze byłoby jednak uruchomienie szpitala południowego, który, który no w zasadzie, gdyby nie pandemia, pewnie już byłby otwarty?
Panie redaktorze, no trudno mi się wypowiedzieć. Mnie się wydaje, że, bo to są pewne szczegóły takie techniczne. Na pewno mogę powiedzieć jedno, że szpitale tymczasowe są potrzebne. Są potrzebne, oby nie musiały być wykorzystane, ale widzimy, że trochę jakoś tam ta liczba pacjentów zaczyna w nich w, w, narastać. Być może warunki w tym szpitalu były, jeśli chodzi o szpital stricte zakaźny, wbrew pozorom paradoksalnie gorsze niż w takich modułowych szpitalach, jak się buduje. Chodzi o wysokość hal na przykład, co jest elementem naturalnej, przepraszam za wyrażenie, wentylacji. Na przykład na to zwraca się uwagę, że to jest dobra rzecz, że to są wysokie hale i tak dalej, i tak dalej, a szpital nie jest przyzwyczajony do tego, nie jest na obecność koronawirusa, więc są niskie tam trzymetrowe, prawda, sufity zawieszone w ten sposób. Więc być może tego typu rzeczy, a nie inne zadecydowały. Ma to też wymiar pewnie trochę taki, powiedziałbym, P R-owsko-propagandowy, prawda? I, i to też sobie trzeba powiedzieć. Łatwość transportu, który może być em, chyba też łatwiejszy em, na, przy Stadionie Narodowym wbrew pozorom, bo tam są trasy się, e, e, prawda, skrzyżują, niż na Ursynowie, gdzie e, tych tras jest, jest oczywiście też trochę i możliwości dojazdu, ale jest ten Ursynów też rozkopany, jak wiemy doskonale, z powodu budowy nitki która, i, i późniejszego połączenia z prawobrzeżną częścią, częścią miasta docelowo z mostem. Więc trudno mi powiedzieć, to, to, to ja tutaj nie chcę uchodzić za eksperta, ale wydaje mi się, że to, było, to pewnie, pewnie można było. Też, też pewnie można było użyć ten, ten szpital południowy.
Panie doktorze, ostatnie pytanie i ono będzie bardzo proste, ale odpowiedź chyba na nie nie będzie, bo jak wiadomo, dzieją się różne rzeczy na świecie, nie tylko w Polsce. Pytanie o to, czy będzie kwarantanna narodowa, bo to chyba coraz bliżej jawi nam się jako jedyny scenariusz, który jako, jakkolwiek może poprawić sytuację w kraju.
Ja byłbym za kwarantanną narodową, czyli takim mocnym tąpnięciem i nawet bym powiedział, ja się go trochę spodziewałem nieco wcześniej. Nie mnie oczywiście decydować, więc ja mam trochę trudne i łatwe pytanie, ale powiem tak, ja jestem zwolennikiem dwu-, trzytygodniowych naprawdę mocnych tąpnięć, takich dramatycznie mocnych, które oczywiście nie zyskają, na, na których nie zyskają przedsiębiorcy, gospodarka, ale czy docelowo pełzający lockdown jest lepszy niż pełzający przez kilka miesięcy, niż takie mocne tąpnięcie, ale pod jednym warunkiem to tąpnięcie, że po każdym tąpnięciu ten poziom naszej kultury epidemicznej podniesiemy na wyższy. Podniesiemy na wyższy level. Ten level, ten poziom musi być wyżej. Dlatego, bo jeżeli wrócić do tego samego, do tych samych beznadziejnych zachowań, przynajmniej części, na ulicy, bez masek i tak dalej, i tak dalej, lekceważenia prawa i tak dalej, i tak dalej, itp., i t d, o czym rozmawialiśmy, i nie podniesiemy, nie nauczymy się wszyscy, nie wychowamy się epidemiologicznie, no to będzie wańka, wstańka, wańka, wstańka, wańka, wstańka, z pewnymi rozwiązaniami, które muszą być na końcu, bo mnie się wydaje, że na przykład powrót do szkół normalny nie wchodzi w rachubę po dwudziestym dziewiątego listopada i wydaje mi się, że to jest niemożliwe. Tutaj co najwyżej hybrydowe, jeśli nie zdalne całkowicie nauczanie, tak sądzę. Więc niektóre tego rozwiązania, tego typu rozwiązania muszą zostać, ale zawsze musi towarzyszyć temu większa kultura epidemiczna i wtedy musimy doczekać do jakiego momentu? Do momentu poprawy sytuacji w ogóle, ona na pewno nieco jednak jest lepsza poza sezonem jesienno-zimowym, do szczepionki, a w zasadzie jej no, dosyć masowego zastosowania już, bo samo wynalezienie szczepionki czy zarejestrowanie jeszcze nam wiosny nie uczyni, ale tą wiosną może być zaszczepienie już pewnej populacji. Do tego, żebyśmy na przykład testowali pacjentów, rozwiązania właśnie, izolatoria, trochę lepsza komunikacja ze społeczeństwem, umiejętność nabycia takich, takich narzędzi, które będą komunikować właśnie potrzebę zostania w domu, jeżeli ktoś jest za chory i tak dalej, i tak dalej. I szereg takich dosyć prostych, które też podniosą od razu po tym tąpnięciu, po tym lockdownie ostrym, krótkim, na lepszy poziom także funkcjonowanie systemu. To jest do zrobienia, ale tego raczej się z tego, raczej tego nie robimy, więc moim zdaniem, jeśli ma być lockdown, to niech on będzie lada chwila, żebyśmy mieli trochę lepiej na święta.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję panie, panie doktorze za ten szalenie ciekawy wywiad. I może jeszcze kończąc, podsumujmy ta, ta zasada, o której pan wspomniał na początku. Dezynfekcja, dystans i
Maseczka i maseczka.
bardzo ważne, to jest bardzo ważne. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Żegnam się z tego miejsca z panem i z państwem.
Kłaniam się, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu za zaproszenie.
Do następnego razu. Do widzenia.
Do widzenia.